Halo, halo, dzień dobry, witajcie wszyscy bardzo serdecznie ponownie w Heroesach pięć i pół oczywiście. Może nie aż tak oczywiście, ale ponownie w Heroesach pięć i pół. Rozpoczynamy sobie drugą misję z kampanii The Queen, misja Rebellion. Okej, tutaj dalej nie widzę, nie mam tego po polsku. Coś tam wgrywałem, słuchajcie, jakieś tłumaczenie dialogów wgrywałem jeszcze. Więc mam nadzieję, że będzie wszystko ok działało. No co bierzemy sobie na start? No chyba weźmy sobie zbrojnych, co? No chyba najwięcej, najwięcej dobrego tutaj nam zrobią, nie? Czy będą dialogi po polsku? Zaraz się przekonamy.
Miasto Strongbow zasługuje na swoją nazwę. Żyją w nim najlepsi łucznicy. Potrzebuję ich w swojej armii.
Okej, cudownie. Od razu wszystkich informuję, że ten odcinek może być troszeczkę krótszy, ze względu na to, że bardzo późno siadłem do nagrywania tego, jest osiemnasta trzydzieści siedem w tym momencie, jak ja to nagrywam. Mamy piąty level, to mi Izabelą, spoko. Padł też pomysł, żeby zrobić w każdej kampanii iść po ulta. No i to jest może nawet jakiś pomysł, a to jest koniec mapy, super. To jest może nawet jakiś pomysł, ale on jest cholernie ciężki do zrealizowania. Spróbujemy, być może. Być może uda się nam to osiągnąć w jakimś tam stopniu, ale no wiem, że to nie będzie, absolutnie nie będzie to łatwą rzeczą. A my tutaj zaraz będziemy mieli pierwszą walkę chyba, o ile się gra nam nie ścięła. No gra się ścięła, ale nie na tyle, na ile moglibyśmy to... Ee, na ile moglibyśmy tutaj, nie wiem, płakać czy, czy coś takiego. Dobra, słuchajcie, na początek mamy tak, no standardowo wasze zapisy. Eee, Aleksander, pozwoli, że wpiszemy cię tylko z imienia, eee, bo zaraz do ciebie jeszcze dowalimy Kupczo. Kupczo, dzień dobry, moi kochanieńcy wy. Hejka, no enter. Hejka, cześć i czołem, hejka Tulenka. E, moi kochani, oczywiście przypominam, że jeśli wy chcecie znaleźć się na zapisach tej, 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 tej kampanii, rozgrywki, tego filmu, whatever, e, piszcie, piszcie komentarze, wtedy ja z wielką chęcią was tutaj wszystkich dokoptuję do tych e, zapisów i będziecie już na zawsze, na wieki e, zobowiązani do oglądania filmów. Tutaj, no nie, no jest tragiczne to, kur... Da się to zmienić jakoś? Opcję? Sterowanie? Gdzieś się da zmienić sterowanie? Chyba się nie da. Dobra, zobaczymy. No ej, tragedia. Dobra, zróbmy to powoli. Nie tu, tylko... Bo mi się cały czas obraca ten... O, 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 otóż to! Jedynki nie mam. A! <laughs> Jakie to jest pokraczne gówno. Masakra jakaś, totalna masakra. O, ale w ten sposób jesteśmy w stanie chyba zrobić to w miarę, w miarę sprawnie. Jeszcze bym zamienił tak szczerze chłopa z tobą. I co? I ty, ciebie tutaj teraz... Aha. No nie chcę cię tu. O, wrzućmy cię tutaj. Chłopaczka tutaj postawimy, a ciebie... No, no. I tam, masakry się, tak będą się ustawić na wszystkich bitwach. To ja tutaj chyba oćpię. To już mi działa prawy przycisk.
No nie wierzę. Ja nie wierzę. No nie, działa to naprawdę dziwnie, ale... Okej, no. Niech tak będzie. Najwyraźniej musi tak być. Słuchajcie, zachęcam oczywiście... Ała. Zachęcam oczywiście do pozostawienia łapki w górę, jeśli ten materiał jakkolwiek wam się podoba. Możecie też zostawić w ciemno i najwyżej potem ją odbierzecie, jeśli uznacie, że nie, no jednak... Jednak bardzo niefajnie nagrywam te filmy yy, i wam się jednak nie podobają, no to możecie potem sobie cofnąć tę łapkę w górę, dać nawet łapkę w dół, jeśli chcecie, ale, ale nie róbcie, nie, nie róbcie takich rzeczy, co, co wy na to? Nie róbcie, nie róbcie. Co ta siedemnastka tutaj zrobi, co? Bo oni całkiem nieźle łupią. Kuźwa, no dwóch strzelców mi ubili. Ja nawet jakbym chciał, to i tak bym nie zdążył tam dolecieć. No boska siła by się przydała mi na tego strzelczyka mojego, no ale już trudno. Zwejtujmy, zwejtujmy, no i zaraz w gnoja się tutaj będziemy wbijać, nie? Wydaje mi się, że to już chyba nawet jest odpowiedni moment, więc jeden chłop nam zleci. Spoko, no ale, ale zaraz leci z broni, jeszcze wlecą i tak dalej, więc będzie, będzie, wydaje mi się, że całkiem git. No pamiętajmy, że pierwsza mapa tutaj również nie jest nadzbyt wymagająca. E, znaczy, no, to nie jest już pierwsza mapa, ale no, no, no jedna z początkowych map jednak, no nie jest tutaj nadzbyt wymagająca, więc wydaje mi się, że nie powinniśmy mieć większego problemu z tym. trzy sześć, ojej, no ale on mi znowu sieknie, to on mi ściągnie go tutaj. No ładujmy w niego i ściągnijmy już siódemkę, co? Szóstka. Oh my god, dobra, bij tutaj. Ta jedynka już tam nam nie zrobi, oni mają chyba jeden dwa obrażeń, więc to jest luzik. Ej, ale łupią nieźle, powiem szczerze. Łupią nieźle te chłopaki tutaj, nie? Cebulaki. Dobra, liczę na uderzenie tarczą, nie było. Ile przyjmiemy? Jeden zbrojny aż? Ała. Ała, no to było fest bolesne w takim razie. E, fajnie, że nam moralki tu siadły na strzelcu, ale no to rozgrywamy to bardzo, bardzo fatalnie. Bardzo fatalnie. Ty masz tylko trzy helta, więc zrobimy już ciebie. Tak, żebyś nam tutaj na pewno problemów nie narobił już więcej. Na prostej strzałce, no właśnie, miałem nadzieję, że zrobisz jeszcze trochę więcej, tak szczerze. Tutaj ta dwójka, okej, nie obił nam chociaż tej jedynki, to jest jakiś plus. Ile ci helta zostało? Nie zombie, tylko mój dziewięć helta. Dobra, to jest luzik. To jest luzik totalny w takim razie. A czemu ty masz zero zero? Atak obrona zero, obrona siedem. Z czego to wynika, że ty masz atak i obronę na zero? Ty mówisz, że tą aurę osłabienia? Kurde, ciekawe, a ty ile masz? Ty nie masz obniżonych. Ty masz obniżonego defensa w tym momencie. Nie mam pojęcia, z czego to wynika, słuchajcie. No ale okej, no to może dlatego tak mało łupią, nie? Bo jednak parę chłopa jest. Dobra, straty są olbrzymie. Pięciu chłopów was resurrected, have been resurrected, sorry. Okej, niech tak będzie. No ale martwiące jest to, że ci chłopi tak mało tutaj robili. No tak, mamy teraz tą cutsceneczkę, to jest Strongbow. Będziemy mogli rekrutować sobie strzelca. Tak, bo spójrzmy oczywiście na e, cele misji. No capture Stronghold within a week. A, bo mamy tylko na tydzień. Okej. No to może się nie skupiajmy głupio na Na zabawach tu jakiś. A bo tu jest już Strongbow, dobra, no to chodźmy do nich od razu. Chodźmy, zróbmy to w takim razie i cze, cze, czym prędzej dojdziemy tam już w tym tygodniu, owszem, dojdziemy, więc ja sobie ponownie tutaj zapiszę rozgrywkę, tylko pozwolicie, że zerknę sobie, kto tutaj napisał, bo pisał nam tak. Pietrucha, dzień dobry, panie Pietrucha, no i pisał nam też Paweł Tomaszewski. Dobra, Aleksander, wybacz, że cię nie napisałem z nazwiska, a już pana Tomaszewskiego, owszem, ale to tylko i wyłącznie przez to, że jednak no wpisał sobie nick Paweł. Jakbyś miał Alek, e, no to też w sumie imię, ale Paweł nie ma takiego imienia, no. Sorry, no ale wiadomo, o kogo chodzi. No i co, jak ja mam dojść tutaj do tego niby ulta, co? Bo ja nie, bo tu mi nie pokazuje ulta, ja muszę wygrać chyba skill wheela jeszcze jakiegoś. No, dupa Jasiu, pierdzi Stasiu. Weźmy ten Expert Combat w takim razie. Mamy nowy cel, czy jakaś cutsceneczka nam się tu pojawia teraz? Musimy sto archersów zebrać, spoko. Eee, no chyba nie mamy żadnej cutscenki teraz, więc po prostu rozbudowujmy miasto, bierzmy chłopa od razu. Dawaj ich do armii, dorzucaj. No i spoko. Aha, bo my tam nawet nie weszliśmy do miasta teraz. Dobra, luzik, damy radę. Słuchajcie, tu nie ma się co spinać, to jest pierwsza misja dopiero taka już bardziej poważna, nazwijmy to. Więc yy, na luzaczku totalnym sobie powinniśmy to porobić. Eee, no i co? No i tyle. Słuchajcie, e, <laughs> dzisiaj po raz pierwszy, bo pierwszy, chciałbym pierwszy, po raz trzeci <laughs> już w tym roku rozpocząłem nową pracę. Znaczy no w tym roku rozpocząłem w ogóle moją trzecią, trzecią już pracę. Eee, eee, czekajcie. No, rozpocząłem już moją trzecią pracę <laughs> w tym roku, więc idę jak burza i trzymajcie kciuki, trzymajcie bardzo mocno kciuki za to, żeby to już była e, ostatnia zmiana pracy w tym roku i na najbliższy czas, bo już mi się kurde rok kończy. O, proszę bardzo, mamy cutscenkę.
Łucznicy podzielają mój punkt widzenia, lecz mówią, że Ashwood nie chce poddać się władzy króla. Muszę rozwiązać tę sprawę, rozmawiając z burmistrzem.
Dobra, zapiszemy sobie rozgrywkę. E, I ostatnim kolegą, który tutaj chyba został, z tego co widzę, jest pan Jakub Gniadek. Ej, to w sumie Gniadek. Tak, dobrze napisałem? Dobrze napisałem. Zapiszmy sobie rozgrywkę. W sumie, Olek, to ja bym spróbował, bo ja mam wyrzuty sumienia. Bo ja tak myślałem, że to nie wejdzie, a widzę, że tutaj chyba będzie wchodzić, nie? E, tylko, żebym teraz ci nazwiskiem przykręcił. Dobra. Strzyżewski. No dzień dobry, dobra, uda się. Widzisz, Olek, pięknie się udało, panie, panie Aleksandrze, jak Kwaśniewski, szanuję bardzo.
Eee, tylko tak, wywalimy sobie teraz tego starego save'a, no i git. No i chyba są wszyscy, przypominam, jeśli ktoś z was chce dołączyć do tego szlachetnego grona, zapraszam bardzo serdecznie do komentowania, eee, łapkowania, subskrybowania kanału również, bo to też jest bardzo miłe. Eee, o czym to ja tam gadałem? Tak, no, że zmieniłem pracę. Znowu, mam nadzieję, że to już ostatni raz, bo tak jak mówię, rok mi się kończy, więc no już, już za, za dużo tam nie mogę nawymyślać, za bardzo. Okej, wy tu bronicie przejścia po prostu, dobra, niech tak będzie. Eee, tak jak mówię, już mi się rok kończy, więc nie mogę za bardzo wymyślać. Chodźmy po chłopa więcej, przydadzą nam się chłopaki. Nie mogę za bardzo wymyślać, więc yy, przyda mi się bardzo to, żebyście też mnie tutaj wsparli w tym wszystkim, będzie mi niezmiernie miło. Eee, będzie mi niezmiernie miło, jeśli się to uda, słuchajcie, zrobić. Eee, no bo kurde, no jednak no chciałbym wreszcie gdzieś się zadekować na dłużej, mieć fajną pracę. Teraz też fakt faktem będę pracował w troszeczkę innym systemie e, i przez to może być przez to może być delikatny problem czasami w publikacji materiałów, ale mam nadzieję, że wszystko mi się uda jakoś tak rozgarnąć, żeby to było wszystko w miarę, w miarę fajnie zrobione. A czy mi się wydaje, czy ten motyw muzyczny, który aktualnie mamy, to jest wariacja motywu z Bastionu chyba w Heroesach trzecich. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale daję sobie uciąć yy, lewego knykcia w palcu, że to jest właśnie wariacja tego, yy, tego, tego, tego yy, motywu muzycznego. Dobra, wam to w ogóle totalnie nic nie robię. Wy jesteście też szybkie, sukinsy. No wy zadajecie przede wszystkim obrażenia obszarowe, to jest dla mnie duży, duży ból, nie? Duży, duży ból. Rozrzućmy was tu trochę. Dobra, ty mi się możesz tylko wbić w jedynkę i to jest dobre, więcej jedynek by się przydało, ale nie chcę tej kamery obracać za bardzo, bo wiecie jak to działa, wiecie co, zamiast uderzać w nią, ja zrobię coś niesłychanego do tej pory. Dawaj mi boską siłę na łucznika. A ty masz dalej, chłopcze, zero zero statystyki. Dobra, okej, nie jest tragicznie. Masz dalej zero zero? Nie, masz nagle cztery. To coś tam było ewidentnie z, nie halo z, z tamtymi chłopakami, nie? Chłopaki do wzięcia. No dobra, ładuj na proste, jeszcze masz boską siłę teraz, więc no właśnie, coś tu jesteś w stanie zrobić dodatkowo, więc to jest fajne.
Siódemka, ale z kontratakiem, spróbujmy. Zanim jest kopalnia rudy, która nam jest niezwykle bardzo potrzebna w tym momencie do rozbudowy miasta, więc nie ma co nawet... Pięknie, nie ma co nawet tutaj dyskutować na ten temat, po prostu bierzemy każdą taką stratę. Czterech chłopa to nie jest dużo, szczególnie, że czterech chłopa aż nam wróciło. Wow, jeśli ktoś jest w stanie wytłumaczyć tę mechanikę, proszę dajcie znać, bo ja nie mam bladego pojęcia, jak to działa i dlaczego tak to w ogóle działa. Jezu, ale cudowny jest ten motyw muzyczny, naprawdę. No, nie mam pojęcia, dlaczego to tak działa, ale jakoś to działa, więc fajnie by było, jakbyście mi dali znać, dlaczego tak jest. Nie, naprawdę fantastyczny jest ten motyw. Jaram się nim fest. Jaram się nim fest. Tak samo jak jaram się chyba fest tym, że zgarniemy sobie kolejnych chłopów. Od razu ja porobię te jedynki, co? Od razu te jedyneczki sobie porobiłem, bo zaraz o nich zapomnę. I na tym się skończy. To jest teraz moje złe przyzwyczajenie z Heroesów czwartych za to, gdzie tych jedynek no siłą rzeczy nie robiłem, bo nie miałem takiej potrzeby. Tam moi bohaterowie bardzo dużo na siebie tankowali. No już widzę, że tutaj no, te Heroesy i ten O B S, no muszę zrobić ten format kom- komputera wreszcie. Muszę do tego zrobić sobie dysk zewnętrzny. Jeśli macie jakiś godny polecenia, dajcie mi oczywiście znać. Potrzebuję trzeci poziom miasta, do tego potrzebuję Blacksmitha zrobić. Czyli nie ma sensu stacjonować tutaj i czekać na tych łuczników, bo mi to nic nie da. Tutaj jest ciężki garnizon. Tutaj nieco lżejszy, no ale dalej jest ciężki. Tutaj jest chyba najłatwiejszy mm, point taki, przez który się możemy przebić, więc chodźmy w tym kierunku. A ja zobaczę sobie jeszcze grafikę i dźwięk. Nie, no gra, no nie, no ewidentnie nie mam tutaj czegoś takiego. Odwrócenie kamery. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Nie używaj magii. No dobra, no trudno. Zostaniemy sobie na tym. Mam nadzieję, że po prostu to gdzieś tam jakiś chwilowy błąd był i to już się nie będzie powtarzał. No i fantastycznie jest ten motyw. No jest delikatnie podbitny, jest delikatnie zmieniony. To jest taki cover, nazwijmy to remake <laughs> tamtego e, właśnie motywu muzycznego. No ale jest fantastyczny, no fenomenalnie się go słucha. Muszę przyznać, że naprawdę fenomenalnie się go słucha. E, nie wiem, czy mamy zapis, czy nie mamy zapis, już nie pamiętam. No sobie zapiszemy. Po to mamy taką możliwość, nie? Żebyśmy mogli to zrobić. Pewnie, że tak bierzemy to dwóch chłopów, yy, rezurektujemy oczywiście. A ja śmigam czym prędzej w tym kierunku po to, żebyśmy czym prędzej... Ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej, ojej. Możemy tam nie, nie dojść w tym momencie. To jest niedobre. Bardzo niedobre. Ojej, a my... No ja... Dobra, daj mi więcej chłopów, no. Będą nam potrzebni tak czy siak, ale taki ból. No jeden przyrost, jeden przyrost, słuchajcie, jeden przyrost Eee, strzelca mniej, no ale teraz na pewno ich nie będziemy budować, walniemy sobie Radę Miasta e, po to, żebyśmy mieli tutaj więcej pieniędzy na dzień dobry. Okej, wy jesteście teoretycznie do klepania, ale wy możecie być problematyczni, no ale właśnie, dobra, dawaj mi to. I teraz życie stanie się też prostsze nieco, jeśli będziemy mieć tutaj tych dodatkowych strzelców dla nas. Dodatkowo jeszcze zaraz sobie oczywiście zgarniemy przyrost z zamku, nie? I to też będzie dla nas bardzo przyjemne. No i tu jest kolejni strzelcy, no pięknie, fantastycznie. Tylko nie wiem, jak to ma działać, czy ja po osiągnięciu stówki, czy ja z automatu wtedy już e, wygrywam misję, czy, czy nie wygrywam misji. Nie mam bladego pojęcia, szczerze mówiąc. Mam pięćdziesiąt jeden ich w tym momencie, więc też jest całkiem, całkiem sporo, muszę przyznać. Już jesteśmy w stanie coś powojować, to na pewno. I widzę, że to jest full, to jest wszystko, co my możemy wybudować w tym zamku. Więc okej. No mam nadzieję, że my nie wygrywamy misji, kiedy osiągniemy liczbę tych... A nie, bo musimy jeszcze Capture the Ashwood. Dobra, ale mam na to jakiś czas? Nie mam, więc spokojnie mogę sobie zebrać dużo, dużo większą armię i z tą większą armią po prostu polecieć na przeciwnika i to też będzie dobre. No tak, już mamy też zieloną ikonkę domku tutaj przy, przy naszym zamczysku, więc e, wiemy też dzięki temu, że no już mamy fulla tak naprawdę. To w was nie potrzebujemy iść, w was też nie potrzebujemy iść. Co tutaj mamy? Co? Coś tam jest. Szczerze powiedziawszy, no chodźmy tutaj, ale tutaj ja nie mam dojścia na ten moment. Czyli tutaj muszę iść tutaj południową stroną. Wow. Dobra, chodźmy tu. Chodźmy tutaj, naklepiemy tych ziombeli tutaj zaraz i będzie git. Tutaj mamy to zdobyte w tym tygodniu. Mamy, oczywiście, że mamy to zdobyte w tym tygodniu, więc jest luzik. Eee, nadpisujemy sobie oczywiście stan gry, no i lecimy dalej. No pięknie, porobienie w ogóle bez strat. Eee, Expert Leadership, jak najbardziej jestem za tym, żebyśmy sobie to złapali. Tutaj już byliśmy oczywiście, więc tutaj nie musimy podchodzić po raz kolejny. Wy jesteście do naklepania bardzo łatwo. Eee, bardzo łatwo do zrobienia, ale spokojnie, nie spieszy nam się z tym. Zdobądźmy jeszcze większą armię, bo i tak sobie to wszystko będziemy czyścić i tak, o, jest strażnica, fantastycznie. Eee, z wielką, z wielką chęcią sobie ją przejmiemy, słuchajcie, bo to nam daje możliwość rekrutacji kolejnych przydatnych nam jednostek, nie? Eee, tak, dawaj ich, rekrutuj. Okej, tu już stoją jakieś duszki, kosmouszki, poziom niski, raczej ich powinniśmy porobić bez problemu. Eee, no ale zaraz zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. W ogóle dajcie, dajcie znać. Nie potrzebuję, żebyście dawali znać. Mamy już prawie, no za chwilkę dwadzieścia minut materiału z tego, co dobrze patrzę, a mój O B S, słuchajcie, mój kochany O B S wskazuje mi aż osiem i pół minuty na, na filmie, więc <laughs> jest naprawdę fantastycznie mi się współpracuje tutaj z moim kom-, komputerem standardowym. No już myślałem, że się naprawiło. Patrzcie, ale podczas trybu taktycznego prawą, prawym tym nie mogę się obracać, zaś lewym tylko. Tu jest jakieś skopane, totalnie skopane sterowanie jest na tym. A tutaj już prawa, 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 prawy P P M, tak zwany, P P S A. Tutaj już P P S A działa, więc Masakra jakaś. Naprawdę nie mam pojęcia, z czego to wynika. No jeśli ktoś z was wie, dlaczego tak jest, proszę dajcie znać, bo jestem sam cholernie ciekaw po prostu, nie? Sam jestem cholernie ciekaw, z czego to wynika, no bo jest to, muszę przyznać, też dość upierdliwe. Dobra, wycofaj się tutaj. Fantastycznie. No ty możesz podchodzić, to nas nie zaboli. Ty się wycofaj tu. Fantastycznie. Ty się wycofaj tutaj. Duszek gówno już nam też zrobi, więc to jest bardzo git. Ty zwejtuj, ty zwejtuj. Eee... Dobra, zacznijmy ciebie obijać. Bo ty możesz być zaraz problematyczny. Teraz ty strzelasz tutaj, już się mam nadzieję go pozbędziesz. Fenomenalnie, naprawdę fenomenalnie. Wszystkim wejtujemy. Podleć, panie duszku. O jeden, całkiem mądrze muszę przyznać. Bardzo mądrze nawet. Eee, zwejtuj to jeszcze. Podchodź, panie zombiaczku. Super. Dawaj tutaj. Tych chłopów to my i tak rezurektujemy, więc, więc to też jest luzik. Zwejtuj to. Ładuj tu. Jeden, dobra, super. To, ale to chyba oznacza, że kolejny strzał nam już nie siądzie. Dawaj tutaj. Ładuj tu. Chociaż, no i bardzo niepotrzebne to było. Oj, to było fatalnie. To nie, o, totalnie niepotrzebne. No dobra. Wbijaj, może teraz się uda. Fantastycznie. No jestem zdumiony. Skoczysz przed niego, proszę. Nie wskoczył. Ajajajajaj. Ajajaj, dwunastkę ściągnij. Siódemkę, dobra, dyszka mi zrobi tu jeszcze bubu. Ale dobra, jeden chłop to nie jest mm, duża strata dla nas, tak szczerze powiedziawszy. Ile on dwa, trzy obrażeń może zadać? Powinieneś to ustać. Pięknie, teraz tym bardziej to ustaisz. Fantastycznie. Defuj, ładuj. I dwieście chłopa również powinno sobie dać radę. No właśnie, no właśnie. Fantastycznie. Cudownie, cieszę się bardzo. Okej, bierzemy te straty, bo musimy czym prędzej biegnąć tutaj. Aha, bo tu już tak się zaczął nowy tydzień. To trochę chujanga. No dobra, no bierzemy to, co jest i tyle, no. Słuchajcie, no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, już nic, nic tutaj nie zmienimy, nie? Coś tak dziwnie zatrzymała Izabelka. A właśnie, już widzę, dlaczego się dziwnie zatrzymała, nie? Dobra, czyli to jest te Ashwood, tak? Ta, to jest te Ashwood. Uuu, no całkiem nawet takie sprawne staki tam masz, kolego. No, nawet nie wiem, kim jesteś za bardzo, bo w sumie nie jest to powiedziane. Chyba po prostu jest to jakieś miasto, które musimy przejąć. The owner of this building offers a supply contract in return for pięćset gold, bo pięćset po polsku. If you access your kingdom will receive... Okej, dobra, czyli tutaj działa to tak jak w H cztery, że po prostu zgarniamy i pewnie już o tym mówiłem. <laughs> Pewnie już byłem tym zszokowany, ale no, no, no sorry, zapominam se. E, czyli tak, czyli, czyli to po prostu bierzemy, to już jest nasze tak jak kopalnia i co tydzień nam to dostarcza tych surowców, o których tutaj była mowa. Fantastycznie. Czyli jednak Heroesy czwarte nie były aż takie złe, kochani, skoro y, twórcy rzekomo najlepszego moda do Heroesów piątych e, korzystali z takich właśnie pomysłów.
Dobra, ja tu wezmę, bo ja strasznie nie chcę z nimi walczyć, wiecie, strasznie nie chcę z nimi walczyć. tysiąc pięćset P D K fajnie, ekspercka obrona brzmi mega fest dobrze. No nie, nie otwieraj mi tego, nie chcę tego. Przypadkowo tam kliknąłem. Eee, tylko wiecie co, bardzo mi brakuje tutaj tego, żeby oznaczyli to chociaż jakimś małym, e, jakimś takim maluśkim, wiecie czym, e, mm, jakąś flagą małą, kolorem, cokolwiek, bo ja teraz nie wiem, czy to należy do mnie, czy to nie należy do mnie. Ja wam gwarantuję, że ja za chwilę będę biegał i drugi raz wchodził do tej samej rzeki, tak paradoksalnie mówiąc. Eee, no bo po prostu zapomnę, że to jest moje, bo to nie jest nigdzie oznaczone jako moje, nie? Oj, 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 Hirki, proszę się nie przecinajcie. Dziękuję. Chodźmy tutaj sobie po, e, po plusik do ataku, jak najbardziej on się nam przyda, tak mi się wydaje, słuchajcie. Tutaj widzę coś chyba fabularnego, będziemy musieli się z nimi naklepać, e, ale to no nie zdążymy już w tej turze, więc zapiszmy sobie rozgrywkę, słuchajcie moi kochani, i dzisiaj troszeczkę krótszy materiał właśnie przez to, że dzisiaj troszeczkę późno też skończyłem ten mój pierwszy dzień w pracy, e, późno się zabrałem tego wszystkiego, jestem też trochę zmęczony, więc dzisiaj po prostu dwadzieścia minut, tak żeby zdążyć tak mniej więcej z dziewiętnastą na wrzucenie tego odcinka, żebyście nie czekali do północy. E, a ja wam bardzo serdecznie dziękuję, zapraszam do zostawienia łapki w górę, pisania komentarza i subskrypcji kanału i mam nadzieję, że widzimy się już jutro o godzinie dziewiętnastej. Trzymajcie się, cześć!